O Jezu, a wy znowu. Zostawcie te pejcie w spokoju.
A to jest ulepszony. <laughs>
Z przedłużką.
Trochę mu przybrakowało, co?
Urwało go.
Weź, bo aż mi dźwięk zaciął. No. Chyba masz na to ochotę. <laughs>
No i znowu nie wcisnąłem tam.
Ale to jest zabawne.
Ale w tym samym... O.
A, jest! Jest! Dobra, są swoi. I gitara.
Swoik. Albo.
Albo co? Nie!
No właśnie, <laughs> tylko że
Nie! <laughs> Weź, daj spokój.
Tak o tym myślałem.
Proszę cię, uspokój się.
Widzieliście, co napisał obieg?
Nie, a co?
Że jest horny.
Czyli?
Nie wiem, co to znaczy. Ja z angielskiego.
Czemu nie wiesz, co to znaczy? Jest napalony. Tak zrozumiałem.
Biłeś go.
Wyślij mu Kolowan Page'a, to go ochłonie. <laughs> Ojej. <laughs> Masakra normalnie. Dobra, trzeba się wziąć za grę.
Zobacz, tak też można je robić.
Nie, dam słabe.
To działa dwustronnie.
Moje...
<laughs>
Nie lepsze.
Oj. Sorry, tak z tyłu cię podjechałem trochę.
No właśnie.
<laughs>
Ja, ten mi wyjebał.
Bolało.
Skończyło się rumakowanie.
A ja ładnie kampię się za tym, zaraz dostanę.
<laughs> Ja za tobą siedzę, musisz zostać. Weź nie cofaj się.
Tak nieładnie się kampię. O, teraz jest ładniej.
Bo kampić to trzeba umieć.
Ghost trakują. Kurde, golda by przeładowała, nie zdążę.
A ile ładujesz?
15, 3, 15, 1.
W drugą stronę ich uderzysz.
Ale ogień!
W gąsk.
Ale zadałeś mu obrażenia.
<laughs> Co? Wiem, w gąsk, ale z damage'em. Zawsze tak jest.
<laughs> Ale jaki nick? Psikuta. <laughs> Sorry, ale to prowokuje, nie? Nie, żebym coś tam miał do ników, ale... <laughs> Ej, dobra, już kojarzę, to z filmu było.
No, to jest...
To z filmu.
Tak to było.
O jeny, ja nazwy nie pamiętam, ale wiem, że to było z filmu. Naszego, tylko jaki to był film?
No to samo to jest tam, weź najlepszy alkohol, najlepsze dziwki i tyle koksu, ile uniesiesz, też było.
Nie było... Kurde, nie wiem z jakiego to był filmu, już nie pamiętam.
Chłopaki nie płaczą. Było.
Na pewno?
No. Tam był taki właśnie gościu i... Puta bez S.
Nie umieraj.
Kto?
Ty.
O, spokojnie. Jeszcze mnie tu nikt nie spenetrował.
O, jak mnie Jack Tiger nie trafi, to
A, my mamy Tortoise'a w drużynie.
No.
No...
Popatrzę jak gra.
Przerazisz się.
Kampi. Ja nie umiem tym czołgiem kampić.
I z 7 się wbił tam w nich. Idiota.
O, się rozsypał. Na kawałeczki.
Nie, 11% miał.
Kurde, w dupsko dostał, to aż go rozerwało.
Mm?
Soczyście.
Lubisz tak pakować, co od tyłu?
Patrz, i kolejny, nie?
Weź go.
A!
Serio?
Dobrze, patrz, psikuta dostał. Jeszcze jeden, zamaskowany ten.
No nie blokuj mnie, zabije mnie, ja pierdolę. Kurwa!
I kolejnego. Ale pięknie. Dobra. Zobacz, zamaskowany penetrator. Uważaj, kolejny. Ale teraz mi wyszło. Nie!
Uuuu. A ten to cię ładnie trafi drugi.
To już. Nie ma.
Tam.
Ty kurde, jak murzyn przejechał. Cholera.
Dobra, oni to skończą kiedyś?
<laughs> Nie wiem, no kurde, zerżnął mnie równo.
A, <laughs> zerwnąć. Tak cię spenetrował.
Przecież to lubisz.
Ale daj, miałem 4 fragi.
Kurde, ale myślałem, że ten M103 zejdzie, ty, na raz, nie?
<laughs> Słaby jesteś.
Tam. Kolowan for support. O, i siódmy ci dziękuję. <laughs>
Kiedy ty mu pomogłeś, jak ty umarłeś?
Nie wiem, ale jest Kolowan.
Tak się pisze.
<laughs> Thank you. <laughs> Analfabeta. <laughs> Dobra, weź, skończ, bo to...
A to jest zabawne.
Kurde, zobacz, za psikuta dostałem 50 tysięcy.
Ale co on chciał, ej, że go zrip... Co support?
Nie wiem. Skąd mam wiedzieć?
Nie wiem, pomogłeś mu kiedyś.
O, może grałeś z nim kiedyś w bitwie?
Jak on miał nick?
Lubi wrak. Lubi wraki. Z klanu Nob.
No.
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 <laughs>
Dostał medal Buletta.
Aha.
Sylwester, wybierz coś.
No coś, duży wybór będę miał chyba.
No, te 30 wybierz.
Dobra, trzeba do E4 expić. Murowanka.
Zajebiście.
Ale losowanko.
Zajebiście, ósemki.
I dla mnie dobrze. O i Leopard, Boże, jak ja mu